Co zobaczymy tej wiosny w telewizji T V N?
Trochę nowości, trochę starych, ukochanych przez widzów programów, dlatego że widownia bardzo jest przywiązana do tej oferty, którą zwykle ma i ciężko znosi, jak kogoś brakuje, kogo kochała. Więc trzeba bardzo yy, rzetelnie odczytać, kogo kochają, kogo mniej. Na szczęście telewizja jest ciałem pobadanym, więc można bardzo szybko znaleźć wszystkie właściwe dane, żeby podjąć właściwe wnioski. Nowości, no to wielki X-Factor, program, na który wszyscy czekają, telewizja, widownia. I jak dzisiaj widziałem po reakcji sali, chyba będzie sukcesem. To również trochę takich programów edukacyjnych, jak leczenie naszych ciał i naszej duszy przy pomocy programu Cofnij zegar. Magda Gessler leczy restaurację, Dorota Zawadzka leczyła relacje rodziców i dzieci, a tutaj nagle ktoś pokazuje nam, że nie jesteśmy koszem na śmieci i nie można wszystkiego wrzucać do środka. Oprócz tego prawdziwe historie, filmy zanurzone w życiu, oprócz tego dokumenty, bo T V N ciągle o tym pamięta. No i stara, cudowna rozrywka, Kuba Wojewódzki, Szymon Majewski, You Can Dance, troszkę odmieniony, zmieniony, bo Patrycja Kazadi jest jego nową prowadzącą. Bardzo na nią liczymy i wierzymy, że, że się sprawdzi. A Kinga Rusin bardziej dostojna już jako jurorka.
A co będzie największym hitem?
No pewnie X-Factor, jeśli dajemy go w niedzielę na dwudziestą, to nie chcemy, żeby, żeby się nie sprawdził.
A jak, jak X-Factor zamierza walczyć z konkurencją? Jak chce pobić swoich konkurentów z telewizji Polsat czy z T V P dwa?
Ja konkurencję bardzo cenię, szanuję i lubię, ale jeśli pracujemy nad programem, to nie myślimy o konkurencji. My chcemy jakby nadawać ton, my chcemy, żeby to konkurencja musiała się przejmować naszą ofertą. I do tej pory wszyscy, którzy chcieli się zmierzyć i szli na zwarcie, raczej przegrywali, chociaż nie ma tak, że to, to się uda, tam to się nie uda. Dzisiaj widzę, że na castingach do X-Factora jest dużo ludzi. To jest najbardziej pocieszające, że rynek już komuś zaufał.
Również będzie kontynuowany cykl Prawdziwe Historie. Jesienią nie cieszył się jakąś wyjątkowo dużą oglądalnością. Czy tym razem będzie lepiej, czy ma być powtórzony właśnie ten wynik?
To znaczy, to jest tak, te filmy to nie są komedie. Te filmy to nie są e, pogodne filmy, po których e, człowiek wraca normalnie do życia. To są, to jest trudne kino. I czy one miały złe wyniki? Nie, my nie mamy takiego odczytu. Dzisiaj e, film nie jest Na pułapie programu rozrywkowego. Dzisiaj wielkie zagraniczne hity e, mają sześć siedem ratingów. Na takim samym poziomie były programy, znaczy filmy Prawdziwe Historie. To jest tak, że w całej jesieni, jeśli serie liczą po kilkanaście odcinków, jeśli pokaże się trzy filmy, to to nie jest ani seria, to jest raptem do całego zestawu filmów zagranicznych wrzucenie trzech naszych listków figowych, żeby pokazały, że polskie też fajnie znaczy. Każdy z tych filmów z, z odcinka na odcinek miał lepszą widownię, był bardziej oglądany. Myślę, że jak powtórzymy sobie te trzy poprzednie i dołożymy trzy nowe, to już będzie prawie seria.
A kiedy zobaczymy kolejne edycje Tańca z Gwiazdami i Mam Talent?
My dzisiaj jako stacja telewizyjna mamy w swoim zasięgu prawie, nie prawie, no prawie wszystkie z dużych formatów międzynarodowych. Czyli mamy sześć dużych programów rozrywkowych, które pojawiają się u nas w prime time i postanowiliśmy je tak wznawiać od czasu do czasu. Czyli jeśli Taniec z Gwiazdami zrobił sobie przerwę, to pewnie zobaczymy go na jesień. A wtedy X Factor będzie odpoczywał i to tak jakoś powinno się toczyć.